No witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Age of History. Moi drodzy, ostatnio pokazaliście w łapkach sześćset łapek w górę w ciągu tygodnia, prawie siedem tysięcy wyświetleń, czyli no co, no trzeba tego Age'a nagrywać, dalej chcecie to oglądać, daliście tutaj jakby taką informację dla mnie. A moi drodzy, ja mam dla was taki zakładzik, no bo dzisiaj mamy sobotę. Jak wbijecie do końca jutrzejszego dnia, czyli do końca niedzieli, pięćset łapek w górę, to w następnym tygodniu będą dwa odcinki z Age'a dwa, jak tak bardzo chcecie i pożądacie tego Age'a dwa. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, postaramy się tutaj stworzyć wielką i potężną Francję. Postaramy się zjednoczyć te tereny, pokonać Anglików i może tutaj wlecieć nieco w księstwa niemieckie. Dajmy sobie tę trudność na legendarny, żeby było ciężkawo i zaczynajmy. Na razie wywalamy armię. No to co? Utrzymanie wojska na maksa. Resztę dawaj badania, bo się ta technologia przyda. Wskaźniki, towary, podatki, badanka, inwestycje. Na razie dajmy tak mniej. To już zobaczymy. O, to jeszcze mamy teren do asymilacji? No dobra. Fajniutko, milutko. Niech się zbiorą wojska. Może tutaj tak. Na razie sobie może będę poprawiał relacje z Anglią. I tutaj może byśmy zjadali takie małe państewka. Tutaj możemy podzielić sobie tak gościa, bo tutaj mamy takie małe coś. Chęć wolności, Księstwo Burgundii. Czekajcie, bo musi być minus dziesięć. No dalej mi się trochę dziwnie gra w tego Age'a, ale zobaczymy. I ta Burgundia może tutaj przyjść, ale jak wbijemy się tak na szybko, to raczej powinniśmy ich pokonać i właśnie. A, i oni wchodzą jednak. O kurde, no dobra. To jednak let's go do przodu. O nie, stolicę mi zajęli. Nie. No to tutaj też atakują? Hyc, hyc, hyc. Kurde, ale faila chyba odwaliłem, widzowie, no. <laughs> Reset. Już zapomniałem, jak się w to gra w ogóle. Chcę mieć więcej armii, więcej pieniędzy. Ryniu, coś ty zrobił. Tak to jest, jak się dawno w to nie grało. Pozbieramy sobie sto tysięcy i wtedy będziemy mogli działać. No i teraz można wystawiać tutaj jakąś armię porządną. A, nie muszę pogarszać relacji, żeby... A, no tak, Boże. No to jak się dziwię, dlaczego się śmiali <laughs> ze mnie w komentarzach, że poprawiam relacje, te, pogorszam relacje, żeby powiedzieć wojnę, bo tutaj nie trzeba. No i dobra, szybko teraz poszło. W dwóch turach kwestia załatwiona. O, ale z tym i tak mam wojnę, widzę. Mnie tutaj przyatakuje, tu mi wejdzie, tu mi wejdzie. Czekaj, to są też jego tereny tutaj na północy? To chyba ta, to tutaj też wyślę wojsko. Wyjdź sobie tak i tak. O, o, mieli tam dużo armii. Aż wezmę pożyczki jakieś może lepiej. Okej, okej, ale nie jest źle. No tak, zapomniałem, że tutaj nad sześćdziesiąt tysięcy. Zapomniałem, że nad sześćdziesiąt jednostek tutaj jest O P. Dobra, to już niszczymy tę armię. Kontrolujemy powoli ten rozlew. O, właśnie, skipnąłem turę. <laughs> Skąd on ma tyle armii? Dobra, dawaj stolicę, trzeba mu zabrać po prostu jego tereny i wtedy będzie git w miarę. No właśnie, niech się jeszcze tak dzieli, będzie mi lepiej go wyłapać. No właśnie, te jego tereny zajmowane są. <laughs> Że ja się męczę z takim państwem, to jest tragedia. Widać, jak mi skill spadł w gierce. No człowiek nie jest przyzwyczajony tych liczb do tego systemu w ogóle. No ale to widać strasznie różnicę między Age'em dwa a trójką. To są zupełnie dwie inne gry. W ogóle osiemdziesiąt siedem procent tylko? Właśnie, bo to jest też wojny trzeba do końca robić. Dobra, ale wchłaniamy sobie gościa. A on się nie zgodził. To niezły agent. Trzeba go teraz męczyć co kilka tur. Gdzie on jeszcze nie ma tutaj tereny? O, dobra, udało się tak czy inaczej. Możemy teraz sobie poasymilować. Tapujemy, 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 asymilujemy. Trochę bardziej pójdziemy w inwestycje. Trochę też tutaj tę stolicę naszą paryską ulepszymy. Potrzebujemy więcej cashu. Skoczyliśmy już na pierwsze miejsce, bo ekonomia. Okej. Ale to w sumie nie jest aż tak istotne. Tu mamy jeszcze Prowansję i też byśmy chcieli ją podbić sobie.
No faktycznie, to wypowiadanie wojen jest eleganckie. Nic nie trzeba pogarszać, po prostu siema. Wjeżdżam w teren. <laughs> Całkowicie zapomniałem o tym. Masakra. Tutaj mamy teren przejęty. Teraz możemy, moi drodzy, iść w stronę tutaj sobie księstwa Bretanii i też ich sobie tutaj pozajmować i trzeba będzie się przygotować na to, żeby walić stąd Brytyjczyków. O! O! Ty! Mi armia zniknęła. Stolicę tutaj trzeba trzymać. Kto by się spodziewał. No ale dobra, cyk, cyk. Dziękuję. Dobranoc. Kolejne tereny tutaj dla nas. No i trzeba z Anglikami zawalczyć. Z Anglikami będzie bardzo ciężko. No najpierw asymilacja. Anglia ma wojnę z Norwegią tutaj z tego co widzę. Polska. Polska się bije tutaj. Ojojoj, z Neapolem, z Królestwem Węgier i z, i z Austrią. No, Polska raczej padnie. Ale musimy się przygotować teraz na Anglika. No tak trzy tysiące na kratkę na pewno trzeba będzie jakoś tutaj mocno ogarnąć. No, nawet tutaj już ładne armię możemy stawiać. Uuu, uuu, uuu. Ile państw mi powiedział wojnę? Austria. A Austria ma tutaj stolicę? Bawaria jeszcze. Szkocja. No zobaczymy, co tu będzie się działo. <laughs> Wszedłem im tutaj. Dawaj prowincję. Dzięki, nara. Czy to się uda? Udało się, no to to nieźle. Ale w sumie ta Szkocja troszeczkę mnie zainteresowała. Prawda, psuje mi to trochę plany. Bawaria to idź sobie. Ja się z Bawarią nie chcę bić. Po pierwsze mają pięć prowincji, po drugie tak dosyć daleko. Olać ich. Oni nawet się odwalili. No i elegancko. O, trzydzieści sześć koła mamy. Daj od razu na stolicę. O, tutaj zniszczyliśmy armię. Uuu, uu, na stolicy było całkiem sporo wojska. No ale ogólnie tutaj kolegę przejmujemy. Tu się rozproszymy, no i zajmujemy wszystkie tereny, aczkolwiek no trochę straciłem, ale w sumie spoko, nawet jak straciłem, to sobie zaraz to odbudujemy. Szkocja, moi drodzy, cała zajęta, cała francuska, no kto by się spodziewał. Tylko teraz no kolejny front nam się otwiera z Brytyjczykami, tak naprawdę. Teraz będziemy szli trochę w populację, trochę w ekonomię, żeby te dwie rzeczy się nam tutaj rozwijały. Tutaj znowu będę musiał armię powystawiać, żeby otoczyć Brytyjczyka z każdej strony, na kilku frontach. Więc wypowiadamy mu wojnę, wbijamy szybko tutaj, tutaj fast attack ze stolicy, żeby przygnieść ich ilością. Spróbujmy, dobra, oni się tutaj na północy chcą wbić na Szkocję, tutaj się próbują jakieś rozlewy, o, tutaj cyk, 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 cyk. No i elegancko. Wy tutaj, wy tutaj i tak, żeby te punkty ruchu starczyły. Idziemy powoli do przodu. Tą wysepkę zrobimy sobie tutaj desancik. No, Brytole coś tam pływają. Znaczy w sumie Anglicy, ale wiecie o co chodzi. Teraz wszyscy do portu i zrobimy jakiś desant na Londyn czy coś. No tutaj coś próbują się przebić, ale raczej nie powinni dać radę. No, chociaż tam siły rosną. Dobra, lądujemy w okolicach Londynu, żeby się nie odbić. O kurde, mocno zaatakowali na północy, ale na szczęście Hajs się już trochę zregenerował. Tutaj mocno wbijamy na Londyn. No i cyk, Londyn praktycznie pusty. I zaczynamy rozlewanko. Oj, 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 oj. Się poczuli chłopacy, się powbijali. Tutaj się chyba na tył szykują jakieś plecy, zaraz zobaczymy. No ale trzeba przyznać, że Anglicy nawet armię mają. Tak, skoro chcą tu desant zrobić, to im nie damy. Żegnamy, dobra. No jestem ciekawy, czy też wchłoniemy sobie Wyspy Brytyjskie, czy po prostu ich wyrzucimy z kontynentu. No i jeszcze ostatnia prowincja. Tutaj jest sto procent, moi drodzy. Zobaczmy. Na pewno chcemy te tereny. Wysepka, cyk, myk, pyk. Chyba że wchłaniamy całość. No to wtedy byłaby potężna Francja. No, nie możemy wziąć wszystkiego, ale możemy tutaj Zająć trochę terenów i Londyn nawet sobie wziąć. O, jakieś biskupstwo mnie zaatakowało. A tu! Zaraz im desant robimy. Teraz musimy potapować. Tapujemy, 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 tapujemy. Asymilujemy. Dzięki za prowincję. Chciałem naciągnąć ten suwak, jak w Age'u trójce, żeby sobie zaznaczyć teren. Ale w sumie fajnie byłoby sobie zająć całą wyspę. I jeszcze właśnie... Może spróbujmy tutaj się właśnie coś zdesantować, wypowiedzieć im wojnę coś, ten tegos. Fajnie byłoby zdobyć Wyspy Brytyjskie. Dawaj tu desancior, witamy serdecznie. Z tej strony Wielka Francja. Chcielibyśmy tutaj po prostu, e, że tak powiem, zdobyć, zdobyć te wyspy, zdobyć kontrolę. Ale ciekawa alternatywa by była, co nie? Na świecie. Jakby doszłoby do takiego momentu, że Francja się na przykład pokonuje Wielką Brytanię, zabiera im tereny. No, mega ciekawe. I właśnie na przykład Anglia przestaje istnieć. I to jest najciekawsze, że w Age'u w ogóle dwójce nie ma agresywnej ekspansji. Ja sobie mogę tak o po prostu wypowiadać wojnę. Siema, witam. Ja Francja, ja silniejszy, ja brać. Nie ma koalicji żadnej. Z jednej strony jest to takie, kurde, mega wygodne. Nie trzeba się przejmować, no naprawdę siłą tej gry jest prostota. Sobie wszystko ładnie przejmujemy. Możemy się tylko, nie wiem, martwić buntami, które i tak ten ogarniemy w sekundę w razie czego. Możemy nawet się przygotować na ponowny atak na Anglię. Nie powinni już stawiać tutaj żadnego wyzwania dla nas. Okej, dobra, jest ładnie. Armie pokonane. Chociaż nie mieli tutaj tego dużo. Nowa alternatywna historia Francji. Francja potęgą europejską. I wchłonę sobie całą Anglię. I całe Wyspy Brytyjskie będą francuskie. Uuu, gościu mi tu zaatakował. To my zaatakujemy zaraz jego. A on tędy przechodzi. A, bo tutaj też mamy tereny wspólne, okej. Ale przecież za bardzo nie musimy się tym przejmować. A, on przeszedł po prostu tędy jako ten. Przejście od kogoś sobie wziął. Ja mu w międzyczasie tutaj przejmuję wszystkie prowincje. O, jakieś kolejne wojny mamy i nawet mamy wojnę z Polską. Z Republiką Nowogrodzką i z Bre Bre Brema. Gdzie to jest ta Brema? Ja w ogóle z kimś sąsiaduję i mam wojnę? Raczej nie. To idźcie sobie, chłopaki. Tych sobie tutaj wchłaniam. No, a z tym akurat mi się kończy pokój. I cyk, i cyk. Cała Irlandia NASA. Zjednoczyliśmy całkowicie, moi drodzy, Wyspy Brytyjskie. O, ten mnie atakuje. No ciekawe. Interesujące. Nie dają mi w ogóle zasymilować terenów. Co was podkusiło, żeby mnie zaatakować? Bo na pewno nie rozum. Cyk, wjeżdżamy w nich. Pyk, pyk. Dzięki. Tutaj jeszcze też ostatnia prowincja. Dziękujemy za nowe tereny. Wszystko biorę. Tereny, które mają siedem osiem punktów, to zawsze były spoko. Dziesiątki zawsze były najpotężniejsze. Dobra, zobaczmy, ile tych terenów tutaj mam do asymilacji. Całkiem sporo. Trzeba tapować, żeby się stali Francuzami. Mówili po francusku. Lecili do Paryża. Rozwijać Paris. No, kolejne wojny. Tylko że to, to jest. Gdzie ja mam z nim wojnę? To? No dobra. Ale Serbia to jest to trochę tak bez sensu. Kurde, pieniędzy za bardzo nie mam, bo sześćdziesiąt dwa koła jak pójdzie w morze, trochę to kosztuje. No zaraz chłopaki się skapną, że muszą się chyba cofnąć. O ile już nie będzie za późno dla nich. Nie, no rozlew mi gość robi. No mógłbym wziąć pożyczkę, no. Dobra, już łamiemy, łamiemy gość. Albo i nie. Jeszcze chce się przebijać. Oho, dobra. Normalnie, moi drodzy, co by było, gdyby Francja zniszczyła Anglię? Jak potoczyłyby się losy Europy? W ogóle co to jest? O, Bawaria taka rośnie. Hasło na dziś, moi drodzy, to francuskie Wyspy Brytyjskie. Ja w ogóle mogę utworzyć jakąś cywilizację? Francję. No dobra, z Francję. Możemy. Ale to wtedy będzie demokracja, haptfu. O, siedem punktów w ogóle. Do rozdania. O, znowu Austria mnie atakuje. I ci tutaj, co oni robią?
No, mocno się tam wbijają. Kolejny ziomek złapany i złamany i włączony do Wielkiej Francji. No z tą Austrią idź ty, Austria. Ty, ty się opanuj z tą Austrią. Oni próbują coś zrobić tutaj. Ta Holandia mi tutaj nie pasuje. Do krajobrazu. W ogóle podatki chyba możemy dać sobie na zero, co nie? Wtedy chyba ludzie są bardziej zadowoleni. No, też tak można. Hyc, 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 hyc. No, była sobie Holandia, ale, ale, ale już, już, już nie ma. Już nie ma, widzowie. To jest w ogóle drugi w tabeli w takim razie. Nieodkryty, czyli pewnie Ming, później Takara i Bawaria. Bawaria jest tutaj, co jest niczym w porównaniu do nas, a Takara gdzieś tutaj jest, z tego co pamiętam, tylko nie mamy tego odkrytego terenu. Możemy właśnie sobie pójść troszeczkę na południe, Barcelonę sobie zająć. No, ktoś mnie wyprzedził, może tylko troszkę. Dawaj na Andorę też się tutaj wbijamy. O, pięć koła, nice, nice. A, tutaj jeszcze ich atakują. Ale oni się tam bronią, ale nie, tutaj no, no ładnie sobie poradzili. O, nawet się patrz. Odbili, przebili. Odbili co ich, ale no to już jest koniec. Ty co jest? Oni nie są wcale słabi. Tutaj ząbki pokazują. Trzeba tutaj port zrobić. Stąd idą? O co chodzi? Rozle rozlewnie chłopaki zakładają. Dobra, siedzieć grzecznie, dawać tereny i, i nara. Bo tu chcę mieć ten, tereny na, na opalanie się, na wakacje. No ten mnie zaatakował skubaniec tu. Patrz tu, co typ wymyślił. Chłop myśli, że ma szansę. W ogóle miał tylko jedną prowincję. Ale tu jeszcze trochę terenu, tu jeszcze trochę terenu i tutaj. Trochę armia już mi troszeczkę pada. No jednak mimo wszystko dużo wojen toczę. Jakąś rekrutację dorobić. Prowansję dojechać do końca. Nie wiem, w ogóle nie czuję tego poziomu legendarnego, ale to chyba zawsze tak mówiłem, z tego co pamiętam. Że ten poziom legendarny no jest, ale, ale go tak nie czuć. No i tutaj strasznie czuć tą dominację, nie? Jednak te Age of History trzy, no musisz patrzeć na sojusze, musisz patrzeć, kto jaką akademię zrobił, no jest różnica ogromna. Age of History trzy jest bardziej rozwinięty, ale czy trudniejszy? No kurde, może troszkę, ale kwestia jest taka, że po prostu jest bardziej rozwinięty. Tu jeszcze ziomeczka sobie zjemy, tu jeszcze ziomeczka sobie zjemy. Jeden kawałek, drugi kawałek. No i mamy to. Moi drodzy, Francję robimy. Stwórz Francja. Pięknie. Nic się nie zmieniło w sumie. Znaczy jesteśmy teraz co? Demokracją. O Boże. O Boże, o Boże, o Boże. I moglibyśmy teraz, moi drodzy, na luzie odkrywać nowy świat na przykład. No tutaj to jest skolonizowane? Tak, bo to jest Norwegia. No, ale możemy Grenlandię skolonizować. Tylko te punkty ruchu trzeba zawsze mieć. Jeszcze to plemię dojechać. No i możemy sobie teraz tutaj wszystko odkrywać. Patrzcie sobie, o plemionka. Co tu robią plemionka? Na luzie, moi drodzy, możemy sobie teraz odkrywać nowy świat. Tutaj praktycznie no nikt nam nie jest w stanie pokonać. Mamy, <laughs> mamy Grenlandię. Norwegia jest całkiem spora, ale no Królestwo Węgier się nawet rozwinęło, ale nikt nie ma do nas podjazdu. Mamy pięćset czterdzieści jeden punktów, więc całkiem fajnie udało nam się stworzyć potężną Francję. Co by było, gdyby Francja pokonała Brytanię? Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Pamiętajcie, pięćset lajków pod tym filmem do końca jutra, a ja wam w następnym tygodniu przygotuję dwa odcinki z Age of History dwa. Na razie, trzymajcie się, hej!